Pierwsze wspomnienia związane z basenem to jak przeprowadziłem się z Dęblina do Gdańska. Miałem dziesięć jedenaście lat, zacząłem wtedy dopiero chodzić na basen i byłem samoukiem.
Zaczęłam pływać już w podstawówce. Najpierw to były zajęcia szkolne, potem szkółki pływackie na basenie, aż trafiłam na kurs ratownika wodnego.
Przygodę ze sportem, z triatlonem rozpocząłem w Gdańsku w dwa tysiące trzynastym roku. Pływanie to zawsze jest najbardziej przyjemna część zawodów.
Od maja do końca sierpnia pływam w jeziorach, natomiast od września do początku maja to są baseny. Staram się chodzić dwa, czasami trzy razy w tygodniu.
Dwa, trzy treningi w tygodniu, godzina. Chodziłam na zajęcia zorganizowane, także pod okiem trenera pływaliśmy. Rozgrzewka, trening.
Najczęściej w zimowym sezonie trenuję na basenie, zazwyczaj dwa razy w tygodniu. W lecie, jak jest cieplej, open water jak najbardziej, jeziorka. Moja żona pochodzi z Mazur, więc na Mazurach wszystkie jeziora są moje, od brzegu do brzegu i jest dobrze.
To jest pewnego rodzaju relaks, ale także jest to wspaniały trening dla ciała. Człowiek wychodzi spompowany, ale za to potem ta siła przyrasta i, i człowiek czuje się świetnie.
Myślę, że łączę te dwie rzeczy ze sobą. Jest to zarówno i dla ciała, bo można wysmuklić ciało, a jednocześnie pływanie wyzwala endorfiny, można się odstresować, także łączę przyjemne z pożytecznym.
Pływam głównie dla siebie, dla zdrowia. To jest dyscyplina sportu, którą można uprawiać najdłużej ze wszystkich, aż do końca życia. Woda to jest mój drugi żywioł.